Te książki skradły moje serce w mijającym roku. David Goggins, Bez końca. Upór, dyscyplina i determinacja to coś, czego można pozazdrościć autorowi pomimo jego przeżyć. Idealna pozycja na początek roku. Ryan Holiday, Siła samodyscypliny. Motywacja jest ok, ale działa na krótką metę. Aby osiągnąć sukces, potrzebna jest dyscyplina. A dzięki tej książce poznasz wiele praktycznych wskazówek, jak kultywować ją na co dzień. Robin Sharma, Tego nie kupisz za pieniądze. Ta pozycja to krótkie opowieści z życia autora w formie lekcji, z których płyną proste mądrości, o których nieraz zapominamy w codziennym pędzie. Przyjemna i dająca do myślenia. Czasem czuły, czasem barbarzyńca. Jacek Masłowski, Tomasz Kwaśniewski. Ta książka to coś, co powinien przeczytać każdy facet. To przewodnik po męskości, o relacjach z kobietami, z rodzicami, z dziećmi. Naprawdę warto. I na koniec, jeśli jesteś twórcą, tak jak ja, interesujesz się biznesem bądź zajmujesz się sprzedażą, to polecam Ci te dwie pozycje. Co chce wiedzieć klient?